A tak można witać Małgosię Kukułę. Dzień dobry, pani Małgosiu.
Dzień dobry.
Dzisiaj z Małgosią wspólnie będziemy państwu towarzyszyć w ten sylwestrowy poranek, jakby nie patrzeć.
Dzień dobry. W noworoczny też zresztą.
To prawda, bo widzimy, ale to bardzo dobrze, bo i żegnamy z państwem stary rok i jutro witać będziemy nowy od rana.
To taki spoiler mały.
A teraz już serwis.
Zapraszam. Niemal godzinna rozmowa Bidena z Putinem na temat sytuacji na rosyjsko-ukraińskiej granicy. Prezydent Stanów Zjednoczonych zagroził kolejnymi sankcjami, jeśli Rosjanie nie zaprzestaną eskalacji napięcia w regionie. W odpowiedzi Kreml zakomunikował, że takie posunięcie byłoby kolosalnym błędem. Były wiceminister sprawiedliwości Łukasz Piebiak zgłosił swoją kandydaturę do nowej Krajowej Rady Sądownictwa. Piebiak odszedł z resortu w dwa tysiące dziewiętnastym roku po wybuchu tak zwanej afery hejterskiej. Kadencja obecnej K R S kończy się na początku marca przyszłego roku. Sprawę wykorzystania Pegasusa przez polskie służby mo- może zbadać Najwyższa Izba Kontroli. Sugerował to w mediach społecznościowych jej prezes Marian Banaś. Wnioskuje o to Lewica, a część opozycji chce powołania w tej sprawie komisji śledczej. Doniesienia o inwigilacji Pegasusem między innymi senatora Krzysztofa Brejzy komentowali w Kropce nad i były szef A B W Krzysztof Bondaryk i były ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych Ryszard Schnepf. Pożary trawią część argentyńskiej Patagonii. Spłonął już obszar o powierzchni przekraczającej trzy tysiące hektarów. Strażacy walczą z ogniem w tym regionie od ponad trzech tygodni. Tak, tak, a to jest fajne, że ściągają kotki z drzew, ratują sarny.
Brawo, panowie strażacy. No ja mam bardzo o, duży szacunek do pracy strażaków, bo z reguły to oni są jako pierwsi na miejscu wszelkiego rodzaju paskudnych zdarzeń, jako pierwsi udzielają pomocy. Na to, że udzielają pomocy także zwierzakom, to nie jest budowanie ich wizerunku, tylko po prostu tak wygląda ich praca i to jest super.
Praca?
Fajnie, że są tacy ludzie.
Tak jest.
Pani Małgosiu, dziękuję, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
szósta trzydzieści z Małgosią spotkamy się ponownie, wtedy kolejna porcja najświeższych informacji.